W dzisiejszym podsumowaniu wydarzeń z Polski i zagranicy. Synowie El Chapo negocjują ugodę z władzami U S A. Potomkowie słynnego narkobarona dostarczyli Amerykanom poszukiwanego od czterdziestu lat bossa El Mayo. Porachunki gangów we Francji. Nie żyje piętnastolatek, a minister spraw wewnętrznych ostrzega, że kraj pod względem bezpieczeństwa może zamienić się w Meksyk. Jeden z szefów policji w Madrycie ukrywał w ścianach domu dwadzieścia milionów euro. Okazało się, że współpracował z przemytnikami prochów. C B S P z Lublina zlikwidowało fabrykę narkotyków syntetycznych. Zabezpieczono substancje o wartości czterdziestu trzech milionów złotych. Rozbito grupę, która miała sprowadzać do Polski kokainę. W jednym z pobocznych wątków tej sprawy występuje znany trener M M A Andrzej K., pseudonim Kościel. Jak dwudziestego pierwszego października przekazał The Guardian, synowie słynnego meksykańskiego narkobarona El Chapo negocjują ugodę z rządem U S A. Ich rozmowy z władzami potwierdził adwokat Guzmanów podczas rozprawy przed sądem w Chicago. Ovidio Guzman i Joaquin Guzman Lopez w rozmowach z rządem Stanów Zjednoczonych starają się otworzyć sobie furtkę do zmniejszenia potencjalnych wyroków. Mężczyźni wraz z dwoma innymi braćmi byli szefami frakcji Los Chapitos w kartelu Sinaloa, którym przez lata dowodził ich ojciec. Gdy El Chapo został w dwa tysiące dziewiętnastym roku skazany w amerykańskim sądzie na dożywocie, w kartelu rozpoczęła się walka o przywództwo pomiędzy jego synami a Ismaelem Zambadą, zwanym El Mayo, który był jednym z założycieli kartelu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zatrzymany w Meksyku, a następnie odesłany do U S A został Ovidio. W lipcu bieżącego roku doszło do zaskakującego zdarzenia. Joaquin Guzman Lopez przyleciał niewielkim samolotem na granicę U S A z Meksykiem w Teksasie. Potomek El Chapo, który oddał się wtedy w ręce amerykańskich służb, nie przebywał jednak na pokładzie sam. Był z nim El Mayo, który oskarżył młodego Guzmana o to, że ten podstępem i siłą zabrał go do Teksasu, aby oddać w ręce władz i tym samym zyskać kartę przetargową w negocjacjach z rządem amerykańskim. Służby, które już wtedy pertraktowały z synami El Chapo, rzekomo nie były zupełnie świadome, że dostarczą mu oni ściganego od czterdziestu lat Zambadę. Synowie El Chapo są oskarżeni o liczne przestępstwa, w tym kontynuowanie działalności ich ojca i kontrolowanie dystrybucji zabronionych substancji. Następna rozprawa, podczas której może zostać potwierdzona ich współpraca z rządem U S A, zaplanowana jest na siódmego stycznia przyszłego roku.
Kilka tygodni temu za współpracę z kartelem Sinaloa na trzydzieści osiem lat skazany został Genaro Garcia Luna, były minister do spraw bezpieczeństwa Meksyku i organizator walk z kartelami. Jak się okazało, urzędnik przyjmował od gangsterów miliony dolarów łapówek w zamian za chronienie ich interesów. Sytuacja w Meksyku jest od lat niestabilna, a władze nie są w stanie poradzić sobie z kartelami narkotykowymi, nawet korzystając z pomocy wojska. Pod koniec października w mieście Poitiers na zachodzie Francji doszło do strzelaniny, która przerodziła się w starcia pomiędzy rywalizującymi gangami narkotykowymi. W wyniku strzałów oddanych z jadącego samochodu rannych zostało pięciu nastolatków w wieku piętnaście szesnaście lat. Jeden z nich trafiony w głowę nie przeżył. Krótko po zajściu na miejscu zgromadziło się według różnych źródeł od kilkudziesięciu do nawet kilkuset osób należących do lokalnych gangów. Sytuacja przerodziła się w masową bójkę i zamieszki. Na miejsce zdarzenia przyjechały oddziały policji, które aby rozpędzić tłum, użyły gazu łzawiącego. O sprawie wypowiedział się sam minister spraw wewnętrznych Bruno Retailleau, który przekazał, że Francja dotarła do punktu krytycznego w temacie gangów narkotykowych i może jej grozić utrata kontroli nad bezpieczeństwem w kraju. Jak przekazał w telewizji B F M, handlarze narkotyków są wszędzie, zarówno w miastach, jak i na obszarach wiejskich. Nie ma już dla nich ograniczeń. Naprawdę jesteśmy w punkcie zwrotnym. Albo nastąpi powszechna mobilizacja do tej wielkiej walki, która potrwa lata i ją wygramy, albo nastąpi meksykanizacja kraju. Retailleau, który jest ministrem spraw wewnętrznych od września tego roku, w czasie obejmowania urzędu oznajmił: Minął już czas udawania. To wszystko, przez co przechodzimy, wymaga powiedzenia prawdy. Prawdy o sytuacji, o rozwiązaniach, o naszych przekonaniach również, gdyż jedynie spójność i przejrzystość pozwolą uleczyć zranione zaufanie Francuzów. Biorę na siebie to zadanie, ponieważ gdziekolwiek spojrzymy, panuje nieporządek. Nieporządek opanował zdziczałe ulice i zislamizowane dzielnice. Płacą za niego swoim bezpieczeństwem, a nierzadko czymś więcej najbiedniejsi obywatele, którzy wystawieni są na codzienną przemoc, podczas gdy najbogatsi kryją się przed barbarzyństwem za murem pieniądza w swoich eleganckich dzielnicach. Mieszkańcy Poitiers, które zawsze uchodziło za spokojne miejsce, mają żal do trzydziestoczteroletniej burmistrz miasta, której zarzucają, iż bardziej niż bezpieczeństwo obywateli interesuje ją temat ochrony środowiska. Kobieta skomentowała wydarzenia w swoim mieście jedynie słowami: Potępiam ten kolejny wybuch niedopuszczalnej przemocy. Uderzająca i niepokojąca jest liczba ofiar i zaangażowanych osób.
Niemal dwadzieścia milionów euro znaleziono w ścianach domu jednego z szefów policji w Madrycie. Pieniądze pochodziły ze współpracy z handlarzami kokainą. Na trop afery policja natrafiła w październiku, po tym jak w porcie nieopodal Gibraltaru ujawniono transport trzynastu ton prochów, które przypłynęły z Ekwadoru. Hiszpańska policja określiła tamtą kontrabandę największym przemytem kokainy w historii kraju. W toku intensywnego śledztwa połączono importera owoców, w których znajdowały się prochy, z Oscarem Sanchezem Gilem, szefem madryckiego Wydziału do Spraw Oszustw i Prania Brudnych Pieniędzy. Jak podaje dziennik El Mundo, służby wtargnęły do jego rezydencji znajdującej się około trzydziestu kilometrów od Madrytu i tam w czasie przeszukania zabezpieczono ogromną ilość gotówki. W ścianach i suficie domu ukryte było bowiem około dwudziestu milionów euro, czyli ponad osiemdziesiąt sześć milionów złotych. Kolejny milion euro znaleziono w jego biurze. Policjant miał uchodzić za cichego i pracowitego funkcjonariusza. Nie obnosił się też nigdy z pieniędzmi. Jego współpracownicy zauważyli jednak, że czterdziestolatek prowadzi tajemnicze i dyskretne rozmowy telefoniczne. Wpadł po tym, jak założono mu podsłuch i okazało się, że współpracuje z handlarzami. Wraz z Gilem zatrzymano piętnaście innych osób, w tym jego partnerkę, również policjantkę. Parze postawiono zarzuty handlu narkotykami, prania brudnych pieniędzy, korupcji i przynależności do zorganizowanej grupy przestępczej. Sąd w Madrycie zdecydował o ich tymczasowym aresztowaniu. Według El Mundo policjant współpracował z przemytnikami co najmniej od pięciu lat. Pieniądze trzymał nie tylko w gotówce, ale również prał swój majątek przez zakup kryptowalut oraz flotę samochodów do wynajęcia zarejestrowaną na słupa. W poprzednim podsumowaniu wydarzeń przekazaliśmy informację o zatrzymaniu i aresztowaniu znanego trenera M M A Andrzeja K. pseudonim Kościel. Jak wynika z późniejszych komunikatów podanych przez służby, tamto zatrzymanie w sprawie zabójstwa Ormianina z dwa tysiące drugiego roku jest tylko jednym z wątków w sprawie narkotykowej grupy przestępczej. Jak w drugiej połowie października przekazało Centralne Biuro Śledcze Policji, funkcjonariusze z C B S P z Poznania i Krakowa, a także Karpackiego Oddziału Straży Granicznej i Małopolskiego Urzędu Celno-Skarbowego pod nadzorem krakowskiej prokuratury prowadzą śledztwo w sprawie gangu zajmującego się multiprzestępczością, głównie handlem narkotykami. Działalność grupy ma charakter zbrojny i obejmuje lata dwa tysiące do dwa tysiące dwudziestego. Jednym z wątków w śledztwie jest między innymi wspomniane zabójstwo obywatela Armenii w poznańskim klubie Blue Note w dwa tysiące drugim roku.
W ostatnim czasie służby przeprowadziły działania na terenie Poznania, Warszawy i Trójmiasta, gdzie zatrzymano dziewiętnaście osób i wykonano przeszukania użytkowanych przez nich nieruchomości. W trakcie realizacji wsparcia udzielili kontrterroryści. W toku przeszukań funkcjonariusze zabezpieczyli w różnych walutach równowartość ponad ośmiuset pięćdziesięciu tysięcy złotych, luksusowe zegarki oraz blisko czternaście kilogramów narkotyków w postaci amfetaminy, marihuany i mefedronu. Zostaną także skierowane do prokuratury wnioski o zabezpieczenia majątkowe na nieruchomościach wartych prawie dziesięć milionów złotych. Decyzją sądu siedemnaście osób zostało tymczasowo aresztowanych na okres trzech miesięcy. Przejęto również dokumentację w kilkunastu spółkach i wszystko wskazuje na to, że za ich pomocą grupa mogła prać pieniądze pochodzące z przestępstw. Z ustaleń śledztwa wynika, że gang w transportach z bananami przemycał do Polski kokainę z krajów Ameryki Południowej. Jak ustalili śledczy, w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku grupa przemyciła poprzez Niderlandy z Kolumbii do Polski trzysta sześćdziesiąt kilogramów czystej kokainy o wartości siedemdziesięciu dwóch milionów złotych. Gang również wysyłał paczki z narkotykami w kartonach z bananami, które omyłkowo trafiały do sklepów spożywczych na terenie Polski. Ponadto śledczy dotarli do informacji, które pozwoliły na wznowienie sprawy zabójstwa Ormianina w klubie Blue Note w Poznaniu, do którego doszło dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące drugiego roku. Nowe informacje pozwoliły przedstawić zarzut zabójstwa Andrzejowi K., wobec którego sąd również zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Mężczyźnie grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Działania służb są w głównej mierze pokłosiem współpracy z organami ścigania członka grupy o pseudonimie Monster, który został w tej sprawie dużym świadkiem koronnym. Jak piątego listopada przekazała polska policja, funkcjonariusze C B Ś P z Lublina przeprowadzili realizację, w trakcie której dokonali likwidacji kompletnej linii produkcyjnej substancji psychotropowych, zabezpieczając przy tym narkotyki o łącznej wartości około czterdziestu trzech milionów złotych. Śledczy z jednostki antynarkotykowej w Lublinie ustalili, że na terenie województwa mazowieckiego działa zorganizowana grupa przestępcza, której członkowie zajmują się nielegalną produkcją narkotyków syntetycznych, jak również dalszą ich dystrybucją.
Kilkumiesięczna praca funkcjonariuszy doprowadziła ich do jednej z posesji w powiecie makowskim, gdzie w wyniku podjętych działań ujawniono działającą linię produkcyjną trzy C M C, czyli tak zwanego klofedronu oraz znaczne ilości substancji psychotropowych. Ponadto ujawniono kilka tysięcy litrów odczynników chemicznych, reaktory, zamrażarki, kilkaset sztuk różnego rodzaju pojemników czy kanistrów. Na miejscu funkcjonowania laboratorium zatrzymano jedną osobę, która w przestępczym procederze pełniła funkcję tak zwanego chemika. Po przeprowadzeniu oględzin okazało się, iż łącznie w laboratorium zabezpieczono ponad osiemset kilogramów substancji psychotropowych. Tego samego dnia na jednej z posesji w powiecie nowodworskim zatrzymano kolejną osobę, której zadaniem był bezpośredni odbiór narkotyków z miejsca produkcji, ich magazynowanie, a następnie nadawanie przesyłek za pomocą różnych firm kurierskich. Podczas czynności przeszukania pomieszczeń mieszkalnych i gospodarczych u zatrzymanego mężczyzny funkcjonariusze ujawnili i zabezpieczyli ponad sto pięćdziesiąt kilogramów gotowego klofedronu. Dalsze czynności pozwoliły na ustalenie i zatrzymanie w powiecie wyszkowskim mężczyzny odpowiedzialnego za zorganizowanie nielegalnego laboratorium narkotyków. W wyniku przeprowadzonych działań, oprócz zatrzymania odpowiedzialnych za nielegalny proceder osób, funkcjonariusze zabezpieczyli łącznie blisko jedną tonę syntetycznych środków w postaci klofedronu, mefedronu, a także marihuany, których czarnorynkową wartość oszacowano na ponad czterdzieści trzy miliony złotych. W trakcie czynności ujawniono i zabezpieczono również środki pieniężne w kwocie ponad dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, które pochodziły z produkcji i sprzedaży narkotyków. Zatrzymanym mężczyznom prokurator przedstawił zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz produkcji i wprowadzaniu do obrotu znacznych ilości narkotyków. Decyzją Sądu Rejonowego w Lublinie zatrzymani mężczyźni zostali tymczasowo aresztowani.